Będę za wami tęsknił.
Powiem wam tak, szaleństwo ten wyjazd. Jedziemy do babci, tak Nikoś? Przyjechaliśmy do was. Co? Poczta kwiatowa!
No.
Dzień dobry!
Tato przyjechał. Jaka niespodzianka!
Jedziemy na wakacje.
Czekaj, czy ja dobrze zrozumiałam, że będę ja i moje trzy córki i wnusio razem?
Tak.
Ale ty poważnie mówisz?
Nie. No poważnie.
To będzie w przyszłym roku?
Nie.
A kiedy?
W niedzielę.
Kiedy? W tą niedzielę?
Dzień dobry moi drodzy, słuchajcie, znowu wpadłam na szalony pomysł. Zrobimy niespodziankę mojej mamie z okazji Dnia Matki. Tam w tle Paweł składa wózek, bo powiem wam tak, czeka mnie nie lada wyprawa. I ten wózek, który mamy, jest trochę za ciężki, także wzięliśmy taki bardziej kompatybilny, taki, który można właśnie, można jedną ręką złożyć i dać do schowka w samolocie, bo, słuchajcie tego, zaplanowałam, że jak przyjedziemy z Nikodemem i nie dość, że zrobimy mamie niespodziankę, mówiąc jej hello, to jeszcze wymyśliłam coś lepszego. Polecimy na wakacje. Jutro piąta rano wyjazd. Będę jechała sześć i pół godziny pociągiem, także czeka mnie całkiem długa podróż. Paweł już złożył wózek. Słuchajcie, to był ten nasz poprzedni. On miał wymienną gondolę. Wcześniej jak Nikodem był mniejszy, jak był noworodkiem, do szóstego miesiąca mieliśmy wózek z gondolą. Potem przerzuciliśmy się właśnie na tą część spacerówkową. I teraz, proszę bardzo, wózek, który składa się jedną ręką, leciutki, także fajnie. No bo powiem wam, że ostatnia podróż z tamtym wózkiem ciężka była, no bo wózek sam w sobie jest po prostu ciężki. Miałam problem z kolorem, bo myślałam, żeby wziąć czarny, no ale kurczę, jest lato, też jakiś inny kolor jest potrzebny niż ciągle to wszystko czarne, auto czarne, ubranie dzisiaj czarne, wózek czarny, no postawiłam na taki beżowy ze złotymi elementami, takimi rose gold, o. Jak Paweł?
Ogólnie nie szło mi, bo to jest drugie podejście, ale poczytałem instrukcję obsługi i zrozumiałem, że to jest bardzo proste. Wystarczyło nacisnąć jeden guzik. Teraz nagle wszystko ma sens, ale to też chyba kwestia niewyspania, bo dzisiaj spałem trzy i pół godziny albo cztery, jakoś tak. Więc e, pewnie jak dyktowałbym komuś telefon, to i tak bym popełnił błąd.
<laughs>
Także nie jestem po prostu w pełni sił umysłowych dzisiaj, ale walczymy.
No, także słuchajcie, wózek jest. Ja jeszcze nie jestem spakowana. Nikodem za dwie godziny idzie do spania. Wiem, że dziwne, bo przecież jest jeszcze jasno. No ale tak myślę, że dziewiętnasta pójdzie spać. Ja muszę nas spakować, no i rano wyjeżdżamy. Paweł nas zawozi na pociąg i pełne dwa okna aktywności nas czekają z Nikodemem w pociągu. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No bo będziemy już tylko we dwoje. Ja i Nikodem. No, Nikodem się uziemia. <laughs> Ale trawka fajna, tak? Strzyże trawę palcami.
Ogólnie jakieś ciężkie nie jest. Lżejsze niż dziecko.
Jak wrażenia?
No, prowadzi się jak markowe auto.
<laughs>
Pewnie i stabilnie.
Cześć, maluszku! Pokaż się. No, fajna furka. Od razu uprzedzając pytania, nie, nie powiększyłam ust, bo dzisiaj teściowa jak przyjechała do nas do Nikodema, to mówi: Ula, masz większe usta, powiększałaś. Ja mówię, nie, pani Ewo, bolą mnie. Wiem, że nie mam mrozu, więc nie mogę zwalić na mróz. No po prostu, nie wiem, jakoś mi się zrobiły suche i mi pieką. A pani Ewa, e, robiłaś pewnie. Ja mówię, nie, naprawdę, bo one faktycznie rano były bardzo duże, ale nie powiem, że efekt takich spierzchniętych ust jest bardzo ładny, bo usta są czerwone i pani Ewa do mnie mówi, słuchaj, nie trzeba powiększać, wystarczy burakiem posmarować usta. Jest w tym jakaś logika, także uprzedzając, nie, nie powiększałam ust. To taki efekt uboczny tego, że mnie bolą. Idę teraz do domku, bo w środku znajduje się jedna fajna rzecz, którą wezmę dla Nikodema na wyjazd. Zobaczcie na to, słuchajcie, to jest kółko do pływania dla niemowlaka. Zamówiliśmy je jakiś czas temu. <laughs> To jest daszek. Na razie dziwnie wygląda, ale zobaczycie, jak nagram vloga z wyjazdu, że naprawdę to jest bardzo fajna rzecz dla malucha, dzięki czemu on będzie mógł z nami pływać. Spakowałam tak oczywiście pampersy, chusteczki, matę do przewijania, obowiązkowe nosidło. Słuchajcie, bez nosidła ja się po prostu nie ruszam. Wzięłam Nikodema ulubioną książeczkę, jak na razie. To jest taki gryzaczek, który ma końcówkę przypominającą sutka, ale z takimi wypustkami, więc on bardzo lubi sobie to gryźć. Spakowałam jeszcze dokumenty, dorzucę jeszcze coś do picia. No i mamy to! Taka torba podróżna w zupełności mi wystarcza, jeżeli chodzi o tą podręczną oczywiście. Zastanawiałam się, czy wziąć ten kubek, bo ostatnio wam mówiłam, kto chodzi ze Stanleyem, skoro on jest taki ciężki po mieście. I powiem wam, że chyba go wezmę, bo on mieści tyle wody, że wydaje mi się, że mi starczy na tą prawie siedmiogodzinną podróż. Ale ważna rzecz, dziewczyny, jeżeli podróżujecie z maluchem, to macie możliwość wniesienia przez bramki swojej wody. Ostatnio na przykład jak byłam w Norwegii, to kupowałam wodę chyba po osiemdziesiąt koron, czyli tak mniej więcej, nie wiem, trzydzieści złotych. A tutaj cała rodzina się zdąży napić, mama, ja, moje siostry i tak dalej. Także może wezmę, może nie, ale jeżeli podróżujecie samolotem, to ważny tip. Dlaczego w ogóle tak jest, że kobiety mogą przejść przez bramki ze swoją wodą? Mogą to wytłumaczyć tym, że na przykład karmią mlekiem modyfikowanym i chcą zrobić dziecku mieszankę. Także dziewczyny, nawet jeżeli nie karmicie mlekiem modyfikowanym, możecie tak zrobić. Ja za każdym razem, jak przechodziłam przez bramki, to wnosiłam wodę i nawet nikt mnie nie spytał, co mam w środku, albo żebym to wylała. Po prostu sobie przechodziłam z nią. Słuchajcie, Nikodem już śpi, ale zanim go położyłam, to przetestowałam ten wózek tutaj na drodze i on jest naprawdę bardzo lekki. Teraz go spakowałam do tej specjalnej torby. Łatwo się go rozkłada. No a ta torba chroni go, żeby nam w podróży się nie poniszczył, bo szkoda by było taki ładny wózek od razu zepsuć, nie?
Także słuchajcie, ja teraz idę się pakować i pytanie, jak ja mam się spakować na wyjazd, gdzie będę jeszcze przez jakiś czas w Polsce z mamą, a potem dopiero wylecimy za granicę. Więc muszę spakować się nie tylko pod pogodę, która jest w Polsce, a prawdopodobnie będzie lać, więc muszę zabrać Nikodemowi ciepłe jakieś sweterki i tak dalej. To jeszcze muszę spakować drugą walizkę z letnimi ubraniami. No. Słuchajcie, jest dwudziesta trzecia, w końcu udało mi się wszystko spakować, mam nadzieję. No i co, zaraz idę zmyć makijaż, nastawiam budzik na czwartą, boję się trochę tej jutrzejszej podróży, no ale warto, jest dzień mamy, także będzie miła niespodzianka, tak mi się wydaje. Spakowałam dokładnie tyle toreb, ile będzie mi potrzebnych na lotnisku, jak już pojedziemy na wakacje. I tak, to będzie mój bagaż rejestrowany. Tutaj jest spakowany wózek, jakieś moje ubranie na wierzch. Tutaj jest bagaż podręczny Nikodema i mój bagaż podręczny. I tyle. Także słuchajcie, ja nastawiam budzik na czwartą rano. No, wydaje mi się, że pięć godzin snu powinno mi wystarczyć. Dobra, słuchajcie, jest godzina piąta rano, jesteśmy już w pociągu. Musiałam Nikodema obudzić, zaczęłam go przebierać, bo nie chciałam go brać z takim pełnym pampersem. On jest dalej w śpiworku, no bo też nie chciałam go ubierać w dodatkowe jakieś elementy garderoby, wystarczyło go po prostu przykryć kocykiem. Zaraz oddaję Pawłowi kocyk i robimy taką wymianę, czyli Nikodem zostaje w śpiworku, a kocyk oddaję Pawłowi. Cześć! Wafelek też jedzie z Pawłem. No. O, powiem wam tak, szaleństwo ten wyjazd trochę. No, wszystko mamy teraz poprzekręcane. Okno aktywności rozpoczęte od czwartej dwadzieścia. Pozdrawiam! To jest dla ciebie kocyk, ja ci go oddaję. Bo on był tylko do przejścia, żeby nie było mu zimno.
Dobra.
O, to możesz mu schować na górę, super.
Nie wiem, jak ty sobie to zdejmiesz, ale może ktoś ci pomoże. Jakiś dobry człowiek. Wózek?
Yy, wózek też poprosimy. Kocyczek dla ciebie, pracę pod spodem. O, super.
Super, kocyk bierzemy i żegnamy się.
No i co? Pa, pa. Pa, pa.
Bacio, bacio, będę za wami tęsknił.
Ojejku. Pa, pa, tata.
Cześć, Nikodemek.
<laughs>
Cześć, Zuchu, jak wrócisz, to już raczkuj i powiedz tata albo mama.
Dobra, tak zrobimy, kochanie.
Dobra, jedziemy, bo zabierze nas z wami.
No, trzymaj się, kocham cię.
<laughs> Ja cię też. Pa, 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 widzowie.
Tak. No. Także jeżeli podróżujecie z maluszkiem, to wybierzcie taką stację, gdzie ten pociąg mimo wszystko troszkę na stacji stoi. No bo możecie sobie na spokojnie wejść, nie musicie się zajmować tymi gratami.
No, jest o wiele, wiele wygodniej. Mogliśmy pojechać na Warszawę Wschodnią, ale zobaczyłam, że na Centralnej stoi dziesięć minut. W dziesięć minut to ja bym tutaj zdążyła się cała rozłożyć ze wszystkimi rzeczami. Także na spokojnie sobie wyszliśmy. Tak, dzidzia, zgasimy światło, tak? Bo tutaj jest za jasno. Ja teraz powyjmuję mu zabawki. W ogóle jesteśmy niby w przedziale dla dzieci. Zobaczcie, on nie jest zrobiony w takim stylu, jak wam ostatnio pokazywałam, tak bardzo dziecięco, ale też jest spoko, słuchajcie. Nie można mieć wszystkiego, nie? Od razu lepiej. Zasłonimy się. O! O! Nie ma! Nie ma nikogo tutaj z nami. Nie ma nikogo. Mama sobie ściągnie kurteczkę. No i co, my teraz pewnie będziemy się bawić z kolejną godzinę i dopiero Nikodem znowu pójdzie spać. Także papa. Pa. Jedziemy do babci, tak Nikoś? <laughs> Pięknie wyglądasz w tym śpiworku. Super. Proszę zabaweczkę. Mama bierze na ręce i jedziemy. Słuchajcie, jakoś sobie dajemy radę. Mama tutaj asekuruje rączką. Nikodem się bawi. Rozpracował już wszystkie zabawki pięciokrotnie. <laughs> Została nam połowa trasy. Słuchajcie, cztery godziny za nami. Wiecie, co mi najbardziej przeszkadza? To, jak głośno sygnalizują, kiedy będzie kolejna stacja, że już jest kolejna stacja i Nikodem jak spał, to non-stop się przebudzał i ten sen był taki, wiecie, płytki, dlatego spał po trzydzieści minut, nie mógł spać dłużej, bo tak mniej więcej co dziesięć, co piętnaście minut cały czas są jakieś głośne odgłosy, no i to bardzo, bardzo przeszkadza, także jeden minus dla pociągu. I jak podróż? Super, super podróż! O, super podróż, taka fajna. Wycierasz się o mamę, tak? Słuchajcie, udało mi się nawet pomalować. Jesteśmy we Wrocławiu, jeszcze dwie godziny jazdy i w końcu muszę do kogoś zadzwonić, żeby mnie odebrał. Czyli będę musiała jednej osobie zdradzić mój plan, mój sekret w związku z tym, że przyjeżdżam. I pomyślałam, że zadzwonię do partnera mojej mamy Adama, ale boję się, że moja mama zobaczy, że on ze mną rozmawia, a ja nigdy do niego nie dzwonię. Więc to będzie podejrzane. Więc wymyśliłam, wpadłam na genialny pomysł, że napiszę mu es em es a o takiej treści. Adam, zadzwoń do mnie w wolnej chwili, bo chciałabym kupić mamie kwiaty na Dzień Matki. I wtedy jak on do mnie oddzwoni, to ja mu powiem: Adam, słuchaj, za dwie godziny przyjeżdżam. E, czy odbierzesz mnie z pociągu, bo nie zabiorę się z tymi rzeczami? Zobacz, tu jest podgląd, możesz siebie zobaczyć.
Kuku! Słuchajcie, jedną z zabawek, którą wzięłam, zabawek, jest szczoteczka do zębów. On się nią bardzo lubi bawić de facto, więc yy, dlatego ten pomysł. O, drewniana. Od razu sobie te swoje sześć zębów myję. <laughs> Nawet o tym nie wie. Proszę. O, super! Powiem Wam, że bardzo wygodnie jest jeździć, jak już dziecko umie siedzieć. Ja tak mimo wszystko go troszkę podtrzymuję ręką. Wiem, że nawet nie musiałabym, no bo on siedzi stabilnie faktycznie. Ale jest to duża, duża wygoda. Nie wiem, czy macie podobnie, ale odkąd mam chat G P T, ja się go o wszystko pytam. Już po prostu nie wchodzę na Google'a, nie tracę czasu na weryfikowanie informacji, tylko pytam się czatu G P T. I zapytajmy się go, czy to, że tutaj nie jest jakoś bardzo sterylnie i to, że on siedzi na fotelu, tak jak ja, że nie dałam żadnego koca, że jego zabawki dotykają tego siedzenia, to czy to jest bardzo złe? Sprawdźmy.
Tak, może siedzieć z tobą na fotelu w pociągu bez maty czy koca. To nie jest zakazane ani niebezpieczne, o ile zachowasz podstawową higienę, na przykład przetarcie miejsca chusteczką antybakteryjną. Fotele nie są sterylne, ale większość dzieci codziennie styka się z niesterylnym otoczeniem. Czy zabawka może dotykać fotela stolika? Tak, może, ale dobrze potem przetrzeć zabawkę chusteczką lub po prostu nie przejmować się nadmiernie, jeśli dziecko ma już kontakt z różnymi powierzchniami na co dzień.
Tak robimy.
Układ odpornościowy dziecka rozwija się właśnie przez kontakt z bakteriami. Czy to ma więcej wad czy zalet? Zalety. Wspiera naturalny rozwój odporności, nie wywołuje zbędnej paniki i pozwala funkcjonować normalnie.
O! O!
Z P I dziecko jest spokojniejsze, bo może bawić się jak w domu. Co warto zrobić? Miej pod ręką chusteczki antybakteryjne. Nie dezynfekuj maniakalnie, ale na przykład przetrzyj blat i fotel przed podróżą. Nie pozwól dziecku ssać na przykład poręczy czy metalowych elementów. To najbrudniejsze miejsca. Po powrocie do domu umyj zabawki i rączki dziecka dokładnie.
No, a więc jestem spokojna. Jak mu zabawka spadnie, to ją przecieram. Mam tutaj chusteczki obok, żeby nie było. A ty co? Chcesz pochodzić? Pochodzić? Dobra, pochodzimy. Słuchajcie, jest mały problem. Adam do tej pory nie zadzwonił. A ja za dziesięć minut jestem na miejscu i co ja mam robić? Powiedzcie, co ja mam robić. Sprawdzałam przed chwilą Bolta i oni tego nie mają w Kłodzku. Eee, więc nie wiem, co zrobić. Ja nie wiem, czy ja dam sobie radę z tymi rzeczami. Mam dwa wyjścia. Albo dzwonię do mamy i mówię jej: mamo, zrobiłam ci niespodziankę, za dziesięć minut widzimy się na stacji. Albo po prostu idę z buta z tymi wszystkimi rzeczami pod górę Sama na piechotę. Pewnie wybiorę opcję drugą, bo ja zawsze wybiorę coś, co jest trudniejsze. <laughs> No, także trzymajcie kciuki. Moi drodzy, dojechaliśmy. Jakoś udało mi się złożyć ten wózek jedną ręką. W ogóle podszedł do mnie pan, bardzo miły, zapytał się, czy mi nie pomóc. Ja powiedziałam, że nie, no bo się jedną ręką go rozkłada, także dałam radę. Pan konduktor mi zniósł walizki, także też super. I co? Idziemy robić wszystkim niespodziankę. Tak, Nikosiek? Mm. Idziemy, Nikodem. Słuchajcie, ja dawno nie miałam takiego cardio. Jeszcze przed chwilą podszedł do mnie jakiś pan i mówi: Matka Polka! Prawdziwa matka Polka! Bo wiecie, ja z tymi tobołami niosę to wszystko. Pot mi spływa w czole. No, ale udało się. Jesteśmy już tak minutę od mamy domu. W ogóle w trakcie Nikodem opuścił jedną zabawkę, więc musiałam się wracać. No, takie przygody, słuchajcie. Dzwonimy.
Tu skrzynka po...
Nie odbiera. Nie odbiera. Mamo, odbierz ten telefon. Dzwonię do Adama.
Tu skrzynka pocztowa numeru sześć.
Adam też nie odbiera. Co jest grane? Dobra, dzwonię do Elenki.
Halo?
Elenka, daj mi szybko mamę, pilne.
Nie ma mnie w domu, jestem w pracy.
A, dobra, pa.
To pa.
Pa. Dzwonię do Amelki.
Halo?
Amelka, daj mi szybko mamę, pilne.
Nie wiem, gdzie jest mama.
Jak nie wiesz?
No nie wiem, już idę. Mama!
To może ty odbierz od kuriera w takim razie. Chodź, bo kurier stoi przed drzwiami.
Dobra, pa.
Jak mamy i Adama nie ma, to chociaż Amelce pokażemy. Hello!
Boże, Boże.
Zdziwiłaś się?
Wszystko kochana, oczywiście. Ja jeszcze w piżamie. Cześć! Jezus Maria. Czekaj.
Nieźle, nie?
Co? Co?
Przyjechaliśmy do was.
Co? Ula to najwspanialsza siostra na świecie. Robi najlepsze niespodzianki. Myszko kochana. Wiesz, jak ja tęskniłam. Boże. Jejku, Ula, jesteś super wspaniała. Boże, moje stópki. Jejku, jak tęskniłam. Jesteś najwspanialszym prezentem na Dzień Dziecka.
<laughs> No właśnie. Dobra, słuchajcie, mama jest w domu. Ja się schowałam tutaj z tyłu. I zaraz jak oddzwoni, to powiem jej, że przyszła poczta kwiatowa i żeby odebrała kwiatki na dzień mamy. Także czekamy, a Nikodem się niecierpliwi i boi się, że zacznie zaraz płakać i że nas usłyszą. Halo? Mamo, poczta kwiatowa. Ja już dzwoniłam jakiś czas temu, więc ten pan no. powinien jeszcze być, bo dosłownie dwie minuty temu powiedział, że jeszcze pięć minut poczeka, więc może jeszcze zdążycie. No, papa. Idziemy, idziemy. Halo?
Jest tam kto?
O!
Dzień dobry!
Jezu! O jeju, jeju, Boże!
Poczta kwiatowa!
Jezus, kto tu przyjechał?
Dzień dobry!
Kto tu przyjechał?
Wnuk przyjechał!
Boże, kto tu przyjechał?
Cześć!
Kto tu przyjechał?
Czym wyście przyjechali?
Kto tu przyjechał?
Właśnie pociągiem!
No chodź. Matko jedyna! Ula mówi, że nie może się facet tu z kwiatami dostać. Myślę, chyba na dzień mamy coś wymyśliła.
A ja ten.
Ale ty, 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 piękniejsza niespodzianka. Chodź tu. Ja tu mama.
Babcia to jest twoja!
Gdzie mamunia?
Przyzwyczaić się musi.
Powolutku mama jest. Jest.
Kuku! Dzień dobry!
Jest Nikuś? Jest Nikoś, jest. Chodź pokażemy mu coś z tamtej strony. Jaka niespodzianka!
No tak.
Nikoś, zobacz jaka tam piłeczka, chodź.
Idziemy.
Hopa, hopa, hopa. Ja się cieszę. Boże, jaka niespodzianka. Jaka niespodzianka. Taka niespodzianka. A proszę, a tu kwiatuszek.
Dobrze, mamo. Przyjechałam sobie do ciebie w pewnym celu. Z okazji Dnia Mamy.
Mhm.
Przygotowałam ci taki nienamacalny prezent, więc tu będziesz miała trzy elementy, które wydaje mi się, że dadzą ci do zrozumienia, co to jest za prezent. I ja nie będę mówić więcej, bo to się okaże z czasem, także otwórz i mam nadzieję, że ci się spodoba.
Prezent nienamacalny.
Tak, nie fizyczny, nie da się go dotknąć. Tak sobie teraz pomyślałam, że możesz myśleć o tym, że jestem w ciąży <laughs> drugi raz, bo to takie, wiesz, nie namacalne.
Dokładnie tak sobie pomyślałam, no, że może jesteś w ciąży, że może się spodziewasz dziedziusia.
Chciałabym, chciała, ale, ale nie.
Pampers, czyli będzie, to jest pampers, w którym pływa Nikodem na basenie.
Ale to nie jest zwykły pampers.
To jest, to jest wnusio, który pływa i babcia po prostu może z nim pójść na basen.
Czyli coś związanego... Tak, czyli coś związanego z wodą.
Super. Podoba mi się.
Druga rzecz.
Lubię pływać. Uuu. Nikodem będzie na słoneczku, czyli,
Będzie słonecznie.
czyli albo się spodziewamy tego, że to będzie bliżej czerwca, albo po prostu, że no to jest sugerowanie, babcia zabierz mnie gdzieś na wczasy. To
Oddajemy ci dziecko, rób z nim co chcesz. Najlepiej na miesiąc.
mogę. A paszport to czyj jest? Nikodema?
Może być. Po prostu paszport. O to chodzi, że to nie będzie w Polsce, tylko za granicą.
To bardzo ładnie. Mogę przypilnować Nikodema, możecie sobie jechać z Pawłem na ile chcecie, <laughs> tylko żebyś mi tam jakieś mleko wymyśliła, bo on jest na twojej prywatnej mleczarni.
No.
No to dobrze, to ja się zgadzam.
Nie.
Przypilnuję Nikodema.
Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, mamo, że zabieram ciebie, ale nie tylko ciebie, bo też Amelkę, Elenkę, czyli moje siostry i Nikodema na wspólny kobiecy, no z tym małym rodzynkiem Nikodemem wyjazd na siedem dni do słonecznej Turcji, w której jeszcze będziemy mogły jakkolwiek funkcjonować, bo jest ciepło, ale nie bardzo, bardzo ciepło, bo jest tak w okolicach dwudziestu pięciu stopni, dwudziestu ośmiu, trzydziestu.
Naprawdę go przywituję. O! A ja tylko zapytam, e, to będzie w przyszłym roku?
Nie.
A kiedy?
W niedzielę, tak mniej więcej.
Kiedy? W tą niedzielę?
<laughs> Ja nie mogę.
A w ogóle planowałam, żeby wylecieć dwudziestego ósmego, czyli dzisiaj myślałam, żeby to zrobić za kilka dni, ale...
O ludzie, dziecko! O, kochana, do Turcji w życiu nie byłam w Turcji.
Ale słuchaj, mamo, to nie jest taki zwykły jakiś hotelik, tylko pięć gwiazdek, ultra all inclusive.
E, nie byłam. Ale dziecko! Czekaj, czy ja dobrze zrozumiałam, że będę ja i moje trzy córki i wnusio razem?
Tak, tak.
Przepiękna sprawa. To ja powiem tylko tak. Życzę wszystkim Państwu, wszystkim życzę, bo sobie kiedyś życzyłam, aby kiedyś w przyszłości, tak sobie marzyłam, ale właściwie w to chyba nie wierzyłam tak do końca. Marzyłam, żeby mieć troje dzieci, ale tak do końca w to nie wierzyłam, że mi się aż tak uda. Myślę, dwoje to bym chciała bardzo, a troje czy się uda.
Mhm.
A dzisiaj to marzenie jest spełnione i kolejne jest właśnie w trakcie, ponieważ jesteś tutaj z nami. Jesteś najstarsza córką moja tutaj. Przywiozłaś wnuka, za którym bardzo tęskniłam. Co było mi bardzo przykro sobie wyobrazić, że dopiero nie wiadomo kiedy go zobaczę, ze względu na twój też tryb życia i dużo pracy i to, że się troszkę mijałyśmy z wyjazdami. A tu jest, wczoraj przyjechaliście i powiedziałaś, że będziesz kilka dni.
Mhm.
To ja już mam radość w sercu największą, jaka możliwa. A jeszcze jak się dowiedziałam, że mówisz, że możemy polecieć gdzieś razem, a marzy mi się po prostu iść i spacerować.
Mhm. A ja zawsze marzyłam, żeby zabrać gdzieś rodziców. Moi rodzice są po rozwodzie, więc trochę to jest w innej wersji, ale żeby po prostu od siebie dać, bo rodzice przecież przez tyle lat organizowali wakacje.
Ale jest to też piękne.
Także mamo, wszystkiego najlepszego.
I z, i z największą radością, kochana, wdzięczna jestem za twoją pamięć o mnie i za to, że, że jesteś taką, taką wdzięczną córką i mnie szanujesz.
Ja po prostu uważam, że jak się już jest dorosłym, to jednym z takich lepszych prezentów, jaki można dać i, i rodzinie, i babciom, i, i mężowi, i dzieciom, to jest, to jest czas.
Bardzo. Komukolwiek. To jest czas i uwaga.
To jest czas.
Brawo.
I tak pomyślałam, że no i co, że ja kupię jakiś prezent, a hmm.
<laughs> Też tak uważam.
chyba bardziej wartościowe będzie to, że będziemy mieć wspomnienia z jakichś tam wakacji, a byliśmy ostatnio chyba, jak miałam, nie wiem, kilkanaście lat.
dwudziestego szóstego maja przypomina mi o tym, że jest mi dane i to jest bardzo piękna rola, bycie matką. I ty już jesteś dzisiaj mamą i z serca ci rano gratulowałam i życzyłam.
Dziękuję.
A wszystkim tym kobietom, które chciałyby być mamami, życzę, aby im się to udało, aby było im dane, abyście dostąpiły tej radości i tej możliwości bycia mamą. Bo to jest piękna, być może najważniejsza nasza rola w życiu. Pozdrawiamy.
No, a teraz powiem Amelce, jestem ciekawa jej reakcji. Amelka, muszę coś ci powiedzieć.
Ula! Co ty jesteś znowu w ciąży? Jesteś...
Nie, się tylko klepię po brzuchu.
Aha, Boże.
<laughs> Amelka,
Ale ja już zaczęłam wyobrażać sobie, że masz wielki brzuch i myślę...
Amelka, jedziemy na wakacje. Ty, ja, Elenka i mama i Nikodem jedziemy na tydzień za granicę w ciepłe kraje. Tydzień na all inclusive, gdzie są świetne zjeżdżalnie i tak dalej. Zabieram was i jedziemy jutro. Jutro.
Czekaj, co?
<laughs> Nie, jedziemy w niedzielę.
Ale nie no.
Prawdopodobnie. Udało się niespodzianka?
No bardzo, Ula! Mega ci dziękuję, jejku!
No, jedziemy na wakacje, także...
No to już jest potwierdzone, to najlepsza siostra ever, mówię wam.
Słuchajcie, została jeszcze Elenka. Elenka teraz jest w pracy. Pomyślałam, że ją zaskoczymy i po prostu podejdę do niej jak gdyby nigdy nic. Może ją tam szturknę za ramię i zobaczymy jej reakcję.
Że dają jeszcze te. Dają jeszcze.
Ja jestem w pracy.
Słuchajcie, Nikodem już śpi, bo już jest po dwudziestej i przyszła Elenka z pracy, także w końcu możemy jej powiedzieć. Jestem ciekawa jej reakcji. Elenka!
Ja dopiero teraz chciałam podziękować ci, że przyjechałaś w ogóle, że mnie odwiedziłaś. <laughs> Bo ja jak byłam w pracy, to tak też nie mogłam za bardzo, a szefowa cały czas na kamerach.
No tak. Nie, no my też tak z partyzanta przybiegłyśmy.
Cały czas. No i ja w ogóle, ja bym, ja bym sobie, ja nie, to chodziło o to, że ja bym sobie wzięła wolne, jakbyś mi wcześniej powiedziała, że przyjedziesz.
Ja wiedziałam, że ty byłaś speszona. No spokojnie.
No, a tak ja w pracy mam teraz sporo, dużo zmian, no i <laughs> nawet nie wiedziałam, że przyjedziesz.
No, ale słuchaj tego. W ogóle nosisz mu ten łańcuszek ode mnie.
Cały czas i pierścionek też. Pierścionek też noszę.
Aaaa!
Tylko nie patrzcie na paznokcie, bo mam... Wszystko mi poodpadało w pracy.
Teraz słuchaj. Musisz sobie wziąć wolne.
Wezmę wolne.
Zrobiłam mamie niespodziankę i nie tylko mamie, ale też wam.
O Boże, <laughs> ja już się domyślam.
Bo jedziemy, a bardziej lecimy na wakacje na tydzień, na all inclusive.
Gdzie?
Ale wszystkie, wszystkie siostry i Nikodem rodzynek nasz mały.
Nie, znowu przytyję, znowu przytyję. Super.
<laughs> Nie, no poważnie.
Ale ty poważnie mówisz?
Boże, naprawdę, więc nie, od poniedziałku nie idziesz do pracy jak coś.
Nie, ja nie mogę. A co z moim grafikiem?
Trudno tam grafiki głupie. Natomiast fajnie.
Fajnie.
Siostrzany wyjazd.
Super.
Siostrzany wyjazd.
A co z moim królikiem?
Tak, bo Elenka sobie kupiła królika.
Tak.
Jest taki malutki. A w ogóle Nikodem jest w niego wpatrzony.
Pięć, sześć, sześć tygodni i to jest taki malutki, jak, to, to jest tak, taka dzidzia jak Nikodem.
No, ale Nikodem się na niego się cały czas patrzył.
Komu ja go dam? Teraz do pilnowania.
Damy babci, do babci, do mamy.
Zabierz go ze sobą.
Babcia, babcia to go przekarmi.
<laughs> Przyjdziesz, on, waga ciężka. No dobra, w każdym razie niespodzianka, mam nadzieję, że się udała.
Super.
No, i lecimy na wyjazd siostrzany.
No mega się
<laughs>